Witamy w eTlumaczu. Tutaj praca najlepszych specjalistów językowych łączy się z najnowocześniejszymi rozwiązaniami technologicznymi. Dzięki autorskiemu systemowi obsługi klienta zlecisz i odbierzesz każde tłumaczenie sprawnie i bez zbędnych formalności, a także skorzystasz z wielu dodatkowych opcji. Po jednorazowej, krótkiej rejestracji staniesz się pełnoprawnym użytkownikiem systemu. Możesz szybko i sprawnie uzyskać wycenę oraz zlecić tłumaczenie. Moment jego odbioru zostanie określony co do sekundy i z całą pewnością dotrzymany. Wszystkie Twoje tłumaczenia oraz teksty źródłowe zostaną umieszczone w Twoim indywidualnym archiwum, do którego będziesz mieć dostęp nawet po latach od zlecenia. Zwróć uwagę na możliwość łączenia kont użytkowników i tworzenia wspólnych archiwów. Te funkcje stworzyliśmy z myślą o klientach korporacyjnych, aby ułatwić im zarządzanie przepływem dokumentów. Otrzymują oni również okresowe raporty dotyczące złożonych zleceń dla celów sprawozdawczych i księgowych. Dużym zainteresowaniem użytkowników cieszy się także nasz starannie opracowany program premiowy z bardzo interesującymi nagrodami. Punkty otrzymasz za zlecenia, ale także z okazji urodzin, za polecanie systemu znajomym oraz w ramach promocji okresowych. To nie wszystko. Wielu użytkowników ceni sobie nasz słownik. Odwiedzają również forum językowe oraz inne działy, w tym sklep. eTlumacz to całościowy system obsługi klienta, którego celem jest maksymalne uproszczenie współpracy z profesjonalnym biurem tłumaczeń. To naprawdę działa. Jeśli masz wątpliwości lub pytania, skontaktuj się z nami w godzinach pracy biura, telefonicznie bądź poprzez czat. Nasi konsultanci odpowiedzą na wszystkie pytania, mogą też zorganizować krótką prezentację systemu dla pracowników Twojej firmy. eTlumacz to dobrze wykonane tłumaczenie i wiele korzyści dla Ciebie.